No dobrze, to porozmawiajmy o mojej firmie. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei i to jest obiecany filmik, w którym opowiem Wam, jak założyłam firmę w Korei. Ale nie tylko to, opowiem też, jak ogólnie zakłada się firmę w Korei, a bardziej działalność gospodarczą. Przygotowałam sobie małą ściągę, Sohi śpi. Mam od Was pytania, ponieważ zapytałam Was na Instagramie, czy jest coś, co Was ciekawi i myślę, że na część Waszych pytań uda mi się odpowiedzieć w tym filmiku. Zacznijmy od początku, jak to się w ogóle stało, że założyłam firmę, bo zawsze powtarzałam, że jestem zatrudniona, że pracuję w normalnej koreańskiej firmie, a tu nagle założyłam własną działalność. Jak to się stało? Stało się to tak dlatego, że od początku pandemii, ale to było niezwiązane z pandemią jakby, to się stało równocześnie, zaczęłam pracować z domu. Moja firma się na to zgodziła, żebym pracowała z domu, jednak po 2 latach, czyli teraz w marcu tego roku, dostałam taką wiadomość, że chciano by, żebym zaczęła pracować z powrotem z biura. Co dla mnie jest niemożliwe, ponieważ mieszkam za daleko i dojazdy z pracy i do pracy zajmowałyby mi codziennie między 3 a 4 godziny. I stwierdziłam, że to po prostu totalnie nie ma sensu. Firma nie chciała mnie stracić jako pracownika, ale z drugiej strony nie mogła pozwolić tak, żebym była zatrudniona na tych samych warunkach, więc tak jakby odeszłam z tej firmy, ale zmieniono mój rodzaj zatrudnienia z pracownika tej firmy na freelancera, czyli na takiego kontraktora zewnętrznego. To znaczy, że nadal pracuję dla tej firmy, ale jakby na zlecenie, więc wiem, co mam robić, mogę to robić z domu, mam swój sprzęt, nie mam praktycznie żadnej styczności z moją firmą, nie muszę tam jeździć. Przy czym przez to, że w firmie zajmuję się m.in. mediami społecznościowymi, mam dwa firmowe telefony. Mam iPhone'a i Androida, którym obsługuję nasze media społecznościowe, więc to z firmy faktycznie mam. Czyli podsumowując, stałam się freelancerką i będąc freelancerem w Korei nie trzeba zakładać firmy, można po prostu być freelancerem od tak. Wystarczy się rozliczać z Urzędem Skarbowym raz w roku w maju. I tak zresztą rozliczałam się z moich przychodów, na przykład z YouTube'a czy z filmików sponsorowanych w poprzednich latach, ale od tego roku stwierdziłam, że no, trzeba coś zmienić. I dlaczego zdecydowałam się na założenie firmy? No jakby takim dużym krokiem było to, że zmieniono mój sposób zatrudnienia, więc byłam bardziej wolna, żeby to zrobić. Nie mogłam założyć działalności, jak byłam na etacie. O założeniu firmy myślałam już od zeszłego roku, ale powiem Wam szczerze, że trochę mnie to przerażało. Od początku zeszłego roku już sobie tak myślałam, że może jednak założę własną działalność i wtedy będzie mi się łatwiej rozliczać.
Ale jednak YouTube to nie jest taki stały zarobek. Nigdy nie wiadomo, czy w tym miesiącu pójdzie mi lepiej, czy gorzej. Wiadomo, że można sobie tak troszeczkę przewidzieć, ale nie jest się w stanie przewidzieć, co będzie na przykład za pół roku. I to mnie zawsze troszeczkę tak hamowało. No ale teraz już nic nie stało na przeszkodzie i tak to się stało po prostu. Założenie firmy bardziej mi się opłacało, jeżeli chodzi o podatki po prostu. I o tym Wam jeszcze wspomnę później, ale od razu ostrzegam, że za bardzo się nie znam. Dobrze, to teraz co Was interesowało? I to się przewijało najczęściej i myślę sama z siebie, że wielu z Was to będzie interesowało. Kto w Korei może założyć firmę? I tu chodzi o obcokrajowców. Czy każdy obcokrajowiec mieszkający w Korei może sobie od tak założyć firmę? I odpowiedź brzmi nie. Jeżeli jest się obcokrajowcem w Korei, to firmę mogą założyć tylko i wyłącznie obcokrajowcy, którzy posiadają specyficzną wizę. To znaczy wizę D8 i to jest wiza inwestorska, albo wizy z serii F, czyli na przykład wiza taka jak moja, czyli wiza F6 małżeńska albo wiza F5 rezydencka. Tych wiz jest tam więcej, ale to są głównie właśnie wizy typu F. To nie mogą być wizy pracownicze czy studenckie. Jeżeli chodzi o tą wizę inwestorską, to ją można dostać na podstawie punktów, ale nie wiem, na czym polega ten system punktowy, ale przede wszystkim trzeba mieć kapitał i zainwestować w Korei minimum 100 milionów won, czyli to jest jakieś 350 tysięcy złotych. Ale dla wiz F, czyli wizy takiej jak moja, sam proces jest mega, mega prosty. Dlaczego? Dlatego, że jest taki sam jak dla Koreańczyków. Żeby zarejestrować firmę, potrzebujecie tylko tak naprawdę trzech rzeczy. Potrzebujecie dowodu osobistego, Koreańczycy dowodu osobistego swojego, a my tak zwany Alien Registration Card, czyli to jest taki dowód osobisty obcokrajowców w Korei. Czyli to jest pierwsza rzecz, druga rzecz to jest nazwa firmy i trzecia rzecz to jest adres firmy. Tego, co się dowiadywałam, to można zarejestrować za zgodą właściciela mieszkania w mieszkaniu, w którym się mieszka, albo jeżeli ma się własne mieszkanie, to we własnym mieszkaniu, ale ja dostałam taką radę, żeby jednak wynająć biuro i o tym jeszcze opowiem. Więc nasza firma musi mieć po prostu adres. I kolejne pytanie, które może Was bardzo interesować, jak się rejestruje firmę w Korei i ile to trwa, czy dużo jest papierologii. Można zarejestrować firmę w Korei na trzy sposoby. Najprostszy to jest przez stronę internetową Urzędu Skarbowego w Korei HomeTax. Tam się po prostu wchodzi, loguje i rejestruje. To jest chwila, moment.
Można to zrobić, idąc do urzędu skarbowego i tam wypełniając odpowiednie dokumenty, oraz można to zrobić przez biuro rachunkowe, przez księgowego. Ja skorzystałam z tej trzeciej opcji, dlatego że ja się nie znam na księgowości. Ja Wam powiem, że jak mieszkałam w Polsce, to całej mojej rodzinie pity rozliczała moja mama, która była księgową. Ja się totalnie na tym nie znałam i w Korei to mnie jeszcze bardziej przeraża, więc stwierdziłam, że po prostu skorzystam z usług biura rachunkowego. Skontaktowałam się z biurem w Incheon, które jest dosyć blisko mnie, i tam pojechałam. Okazało się, że ten pan księgowy, który to prowadzi, prowadzi też kilku youtuberów, więc już wiedział, co jest na rzeczy i w jaki sposób to wszystko zrobić. W Korei można oczywiście zarejestrować jednoosobową działalność gospodarczą, tak zwane 개인 사업자, albo może to być 법인, czyli takie spółki, korporacje, i one też mają kilka rodzajów. Ja zarejestrowałam jednoosobową działalność gospodarczą 개인, ale można to później, jak się biznes będzie rozrastał, na przykład zmienić w spółkę. I z tym podobno nie ma też problemu. Formalności i jak długo to trwało? Słuchajcie, ja pojechałam spotkać się po raz pierwszy z księgowym w piątek. Od razu w piątek złożył za mnie wniosek, jak przekazałam mu pełnomocnictwo, jak już wszystko mi wyjaśnił. I w poniedziałek, to był 8 kwietnia, a w poniedziałek 11 kwietnia dostałam SMS-a, że moja firma jest zarejestrowana i że mam mój numer działalności gospodarczej. I mogłam sobie wejść na tę stronę Urzędu Skarbowego, tam się zalogować i od razu sobie wydrukować mój certyfikat rejestracji mojej działalności gospodarczej. I tutaj mam ten certyfikat, zakryłam tylko niektóre dane, żeby Wam tylko pokazać, jak to wygląda mniej więcej. Jeszcze nie wyjawię nazwy mojej firmy, za chwilkę to Wam wyjawię, bo to jest historia. Tam było kilka takich rodzajów w zależności od dochodów działalności gospodarczej. Ja jestem zwykłym VAT-owcem, to znaczy, że mogę sobie potem, jak się będę rozliczać, wrzucać różne rzeczy w koszty, typu na przykład benzyna, jak gdzieś jadę, czy jak będę kupować jakiś sprzęt. Więc to jest na pewno duża ulga. Pytaliście też o ulgi, czy są jakieś? Są ulgi dla przedsiębiorców, którzy zarejestrowali swoje działalności przed 34 rokiem życia. Ja w tym roku będę mieć 34 lata, więc się jeszcze załapałam, więc będę miała przez 5 lat jakieś ulgi podatkowe bodajże. Jak to wygląda dokładnie, to nie wiem, ale nie w każdym rejonie Korei tak jest. Z tego, co mówił mi pan księgowy, w rejonie Seulu i w niektórych okolicach przy Seulu te ulgi albo nie obowiązują, albo są bardzo małe, więc tam polecił miejsce, żeby moje biuro było w miejscu, w którym pozwala na większe te ulgi. Właśnie, może z tym biurem o co chodzi. To się wynajmuje takie wirtualne biuro, znaczy ono ma faktycznie siedzibę fizyczną, ale to jest jakby jeden biurowiec i tam się wynajmuje tylko po prostu takie miejsce przy biurku czy coś w tym stylu, przy czym nawet nie mam miejsca tak naprawdę fizycznego przy biurku, tylko po prostu mam adres. Umowa jest taka, że jeżeli by przyszła jakaś ważna korespondencja na ten mój adres biurowy, to oni odsyłają to na mój adres domowy, więc w ten sposób to działa, a ten adres jest potrzebny po prostu tylko do papierologii. Tak jak mówiłam, pan księgowy mi zarekomendował miejsce, nawet podał mi numer telefonu, żeby tam zadzwonić, więc tak naprawdę to też była chwila, moment, bo najpierw potrzebowałam adres, żeby móc zarejestrować firmę, więc zadzwoniłam tam, oni mi przesłali, co mam zrobić, gdzie przesłać pieniądze, żeby oni mogli mi potem podesłać umowę na wynajem i to trwało może godzinę. Jak zapłaciłam, to już potem miałam umowę, kontrakt, który wysłałam do księgowego i on już mógł zarejestrować mi firmę, więc to naprawdę była chwila, moment. A jeżeli ma się swój adres i ma się zgodę, czy to właściciela mieszkania, czy to jest nasze mieszkanie, to już w ogóle nie ma problemu. Jeżeli chodzi o opłaty, to rozliczam się z podatków 2 razy w roku. Jako prywatny przedsiębiorca muszę się rozliczać właśnie 2 razy do roku. Jako freelancer mogłabym to robić tylko raz w roku w maju, a tak to muszę to robić 2 razy w roku. Tym wszystkim będzie się zajmować biuro rachunkowe, którym po prostu przekazuję wszystkie informacje o moich przychodach, o moich wydatkach. Oni mają dostęp do, w tym serwisie, o którym mówiłam, na tej stronie internetowej, gdzie też się rejestruje firmę, można sprawdzić wszystko praktycznie. I tam też się rejestruje naszą firmową kartę kredytową i jak tylko się używa tej karty kredytowej, to wszystko jest do wglądu jakby przez biuro rachunkowe i oni sobie po prostu będą wiedzieć, co odliczyć, czego nie. Pytaliście mnie też o ZUS koreański. Oczywiście coś takiego istnieje, to jest ubezpieczenie zdrowotne plus emerytura i niestety nie wiem jeszcze, ile ja będę płacić. Wydaje mi się, że dosyć dużo. W porównaniu z Polską wydaje mi się, że to nie jest aż taka duża kwota, chociaż to też zależy od przychodów. Jak się jest oczywiście zatrudnionym w firmie, no to firma opłaca jakby połowę i my opłacamy połowę. A teraz będę musiała całość płacić sama. Samo nie wiem, jakie dokładnie mam progi podatkowe. Wam tutaj teraz wrzucę taką tabelkę na ekran, którą znalazłam, jakie jest opodatkowanie w ogóle w Korei, więc tu sobie możecie zobaczyć, po angielsku to jest, co prawda, ale przynajmniej możecie sobie mniej więcej wyobrazić, jakie są progi podatkowe w Korei. Jeżeli chodzi o opłaty stałe, to za biuro, za mój adres płacę 50 tysięcy won na miesiąc i umowę mam na rok, a za biuro rachunkowe 80 tysięcy na miesiąc, więc to jest jakby Taki koszt stały, który będę mieć za prowadzenie firmy, ale to tylko tyle. I najgorsze są właśnie te ubezpieczenia i podatki, no ale to będę wiedzieć później, nie? Dobrze, to pozostały dwie najważniejsze kwestie, mianowicie czym w ogóle zajmuje się moja firma oraz nazwa mojej firmy. Ja zajmuję się mniej więcej tym samym, czym zajmowałam się zawsze. To znaczy dla firmy, z którą wcześniej pracowałam, jestem nadal freelancerką, jestem tym kontraktorem zewnętrznym. Zajmuję się marketingiem szeroko pojętym, zajmuję się mediami społecznościowymi i kreowaniem kontentu, a do tego doszło Information and Communication Media Content Creation, czyli tworzenie treści głównie w internecie. I właśnie to jest kategoria, w której zarejestrowana została moja firma, Media Content Creation, czyli właśnie tworzenie treści. Te kategorie, które się ustala w ogóle rejestrując swoją firmę, to można później dodawać, odejmować, jak się chce, więc z tym też nie ma problemu, więc jeżeli na przykład chciałabym rozszerzyć moją działalność, to też nie będzie problemu. Ok, to teraz nazwa firmy. I z tego, co mówił mi księgowy, jego podopieczni, ci youtuberzy, którym on prowadzi jakby firmy, zwykle wybierali po prostu nazwy swoich kanałów jako nazwy swoich firm, nazwy swoich działalności. I ja tak samo chciałam zrobić, chciałam Pyrę w Korei, ale okazało się, że nazwa musi być w Hangulu, to znaczy w koreańskim alfabecie. I niestety w koreańskim alfabecie nie ma ani Y, ani W i ta Pyra w Korei by naprawdę dziwnie wyglądała, więc nie chciałam takiej nazwy firmy. Jest SM Entertainment, JYP Entertainment, YG Entertainment, a teraz Gamja Entertainment, czyli wytwórnia ziemniak. Mój tok myślenia był taki, że Pyra po poznańsku to ziemniak, Gamja po koreańsku to ziemniak. I tak to wygląda po koreańsku, a tak to wygląda po angielsku, bo mogłam sobie wpisać, jak wydrukowałam sobie swoją rejestrację. W ten sposób. Dajcie znać, co sądzicie o nazwie mojej firmy. Korea oferuje też pewne ulgi dla startupów, dla osób, które dopiero zakładają swoje biznesy, ale to są bardziej takie ulgi, że na przykład dopłacają do wynajmu lokalu, albo do urządzenia lokalu, albo wysyłają na jakieś szkolenia. Mnie to nie dotyczyło, więc tutaj mnie tylko dotyczy jakby ta ulga podatkowa dla młodych przedsiębiorców. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wiele z tego filmiku się dowiedzieliście. Ja osobiście mam nadzieję, że moja działalność gospodarcza będzie się rozwijać tutaj w Korei. Zwłaszcza teraz, jak Korea się otwiera z powrotem, może będą jakieś nowe możliwości rozwoju firmy, jeżeli chodzi o Koreę i Polskę, więc na to bardzo liczę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać, czy Wam się podobało, również w komentarzach, jak zwykle. Komentarze to miłość i widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i pa pa!